Zakres umowy PPP to jest zaprojektowanie, budowa, sfinansowanie i zarządzanie instalacją, czyli w porównaniu do tradycyjnego sposobu prowadzenia tego typu inwestycji, to wchodzi szczególnie sfinansowanie i zarządzanie instalacją. Także ze strony inwestora prywatnego podstawowe obowiązki poza budową i zaprojektowaniem to jest sfinansowanie, ponieważ to jest projekt hybrydowy, połączenie finansowania prywatnego ze środkami unijnymi i zarządzanie przez 25 lat instalacją, ponieważ zobowiązaliśmy się do produkcji energii cieplnej i elektrycznej. Przychody z tytułu sprzedaży tej energii natomiast zostaną przekazane miastu i na koniec okresu eksploatacji oddamy instalację miastu. Ze strony miasta podstawowe obowiązki to było zabezpieczenie lokalizacji, czyli działkę pod inwestycją oraz zabezpieczenie strumienia odpadów komunalnych. Prawie za nami już pierwsze wyzwanie to było przygotowanie całego projektu, ponieważ to był pierwszy, największy tego typu projekt w formule PPP w Polsce, czyli faktycznie trudny projekt, ponieważ po raz pierwszy partnerzy musieli ustalić warunki tego typu umowy. Dlatego dla nas etap dialogu konkurencyjnego był takim kluczowym etapem, ale zakończył się sukcesem, ponieważ podpisaliśmy umowę ostatecznie w kwietniu 2013. Przed nami wyzwanie to jest okres budowy, ponieważ mamy zakończyć budowę instalacji do końca przyszłego roku, szczególnie precyzyjnie w listopadzie 2016. To jest nasze obecnie podstawowe wyzwanie. I kolejnym wyzwaniem będzie oczywiście zarządzanie instalacją przez 25 lat, ponieważ w porównaniu do innych tego typu projektów PPP, szpital czy aquapark, mamy do czynienia z instalacją przetwarzania odpadów, czyli zarządzanie wymaga również bardzo wysokiego doświadczenia, czyli to jest to podstawowe wyzwanie ze strony operatora po uruchomieniu instalacji. Sam system przekształcania termicznego nie może wystarczyć, żeby budować kompleksowy system zagospodarowania odpadów komunalnych. To jest kompleksowy system. Zasadnie w dyrektywach unijnych mamy dwa takie podstawowe cele do osiągnięcia. Jeden to jest recykling, a drugie to jest ograniczenie składowanych odpadów.
Wiadomo, że w zakresie recyklingu to jest trudniejszy, dłuższy cel, w tym sensie, że to wymaga dużego wysiłku ze strony edukacji społeczeństwa, żeby osiągnąć ten cel, ponieważ osiągniemy ten cel poprzez segregację odpadów u źródła. Natomiast ze strony ograniczenia składowanych odpadów, tu faktycznie potrzebujemy większej ilości nowoczesnych instalacji typu spalarni poznańskiej. Pytanie, w jakim kierunku to pójdzie, to w dużej mierze zależy od strategii ustalonej przez ministerstwa, szczególnie przez urzędów marszałkowskich w wojewódzkich planach w poszczególnych województwach. W tej chwili w Polsce mamy dwa możliwe kierunki, albo spalanie odpadów, albo przetwarzanie mechaniczno-biologiczne. W zakresie spalarni to wiadomo, że spokojnie kilka, ja myślę, że do 10 spalarni jeszcze może dojść w kolejnych latach.
Myślę, że wybierając tą formułę partnerstwa publiczno-prywatnego, liczyliśmy, że zdobędziemy partnera, który do tej pory budował takie instalacje, ma doświadczenie w budowie takiej instalacji i partner, który będzie zarządzał przez najbliższe 25 lat tą instalacją. Nie ukrywam, że ta nowa inżynieria finansowa, po którą miasto Poznań sięgnęło, miała też nam zapewnić, że środki pozyskane w ten sposób nie będą miały wpływu na dług publiczny. Pozyskaliśmy 330 milionów dotacji z Komisji Europejskiej. W ramach pierwszego kontraktu mamy partnera prywatnego, który buduje nam instalację termicznego przekształcania odpadów komunalnych, natomiast nasz projekt nazywa się System Gospodarki Odpadami dla Miasta Poznania, gdzie w drugim i trzecim kontrakcie są wydatki związane z pomocą techniczną, z utrzymaniem jednostki realizującej projekt i cała kampania promocyjna, edukacyjna. I w tym znaczeniu częściowo te kolejne kontrakty są sfinansowane częściowo przez miasto Poznań i częściowo przez dotacje z Unii Europejskiej. Poznań domyka swój system gospodarki odpadami. Nie ukrywamy, że jeszcze jedna inwestycja przed nami, budowa biokompostowni, na którą już mamy te środki Unii Europejskiej, ale nasza gospodarka odpadami, jej zagospodarowanie poprzez termiczne przekształcane pozwoli nam osiągnąć te dyrektywy unijne, które są implementowane do przepisów polskich. Mam na myśli wskaźnik przede wszystkim odpadów biodegradowalnych. Bez takiej instalacji byśmy sobie nie poradzili. Chciałabym przypomnieć, że w hierarchii gospodarki odpadami ta instalacja termicznego przekształcania stoją najwyżej, bo mają tę kategorię dla pozyskanych produktów R odzysku, a nie D unieszkodliwiania, bo w przypadku mechaniczno-biologicznego przetwarzania ten stabilizat, który powstaje zgodnie z naszym rozporządzeniem obowiązującym w Polsce, musi podlegać w dalszym ciągu unieszkodliwianiu, czyli kategorii D.
My się staramy zrobić na tą najwyższą hierarchię i nie ukrywamy, ograniczamy ilość odpadów składowanych. I chciałabym jeszcze wspomnieć, że dzięki inicjatywie naszego partnera prywatnego, miasta Poznań, również wprowadzane są zmiany do rozporządzenia, że te odpady poproduktowe, mam tu na myśli żużel, będą mogły być też gospodarczo wykorzystane, czyli też ich nie będziemy składować. Prawdopodobnie po tym zapisie również dla spalarni, tak jak dla elektrociepłowni, będziemy mogli gospodarczo wykorzystać, czyli prawdopodobnie pod jakieś obłożenia na składowiskach, czy pod układ drogowy.